Zadowolony.
O.
Nagrywamy.
To musisz iść do przedszkola. Tam może ci się uda.
Kto? Ale żeby co?
Żeby wygrać.
A.
Albo z psem graj, nie wiem, z kotem.
Kurde, prawie się przewaliłem. Siadaj, Dieguska, Diego.
O, wsiadam, wsiadam.
Mam brykę normalnie.
A, kozacka bryka.
Zimny łokieć i przy dyskotekę, nie?
<laughs> Zimne łokcie.
Po prostu. Wyrywać panienki, to wiesz.
Opłaca się pistolecik zamiast snajperki nosić? Marchal.
Mm.
Opłaca się pistolecik założyć zamiast snajperki?
No. Jak grasz tym nożownikiem, to oczywiście.
Jakieś OPGM tutaj latają, panie. Aha, dobra, super. Weźcie, zmienimy zaraz mapę, bo to jest bez sensu.
Tu jest fajnie, tu wygrywam. <laughs>
Uleczcie mnie jakby, taka prośba mi.
A czym się leczy? Czwórką?
Ale, a, bo my nie mamy teraz takiego.
Leczydełka nie mamy.
No.
Jak nie mamy, a ty, Diego, co jesteś?
To ja jestem?
Ty nas leczysz.
Jednym i drugim? Którym przyciskiem? Czwórką czy piątką?
Trójką.
No, słuchaj, masz skilla, który ci leczy obszarowo.
No to lecz, lecz, lecz. Potrzebuję leczenia.
A, czyli tak, czwórką leczę wszystkich na odległość, a piątką leczę siebie sam bandażami, tak?
Tak. Dobra, już padłem.
Bandażami siebie sam.
Aha, to już ogarnę.
A apteczką na wszystko.
Aha, no to super.
I bandaże ci się skończą w pewnym momencie, będziesz musiał kupować za te tarcze.
Widzę właśnie 40, 45 mam ich
Valor Pointsy.
No ale to prędzej dropi z tych wszystkich Daily Claw.
tylko.
Aha.
Na razie mam 45, więc będę używał. Muszę sobie wziąć leczenie pod Q i będzie gitara. Dajcie mi chwilkę, później sobie wymienię. Bo na czwórkę mnie poręcznie naciskać.
No tak.
Marcho, pojechałeś sam.
Bawicielu, czekaj! Ach, pojechał już.
No to czekam.
Siadaj, Diego.
Już jestem, już.
Dobra.
Marchautem nie ma fajnej gry, wszystko zabija.
O kurde, a to czemu nikogo nie ma u nich na bazie? No bez przesady, panowie. Co wy sobie myślicie?
To jest nie fair, Marchołt zabija wszystkich, co ja mam zrobić?
<laughs>
On się spawnił u nich na spawnie.
No. To cheater jest taki jeden mały. Kto poszedł teraz, bo słyszałem...
Chyba ten cały.
A, nie no, bo go mam zmutowanego tak na razie, bo nagrywam.
Skąd wy te autkę bierzecie? Ja gdy ulicą nie ma żadnego wolnego.
Na spawnach naszych są.
O, skubany.
I...
Kurde. Ale nie, no niech ktoś zabierze tego jakiegoś healera albo coś, bo to jest tak bez medyka gra to.
No mówiłem.
No ja jestem medykiem, tylko muszę sobie klawisz przestawić.
No, bo tak.
Bo na czwórkę jest cholernie niegodnie.
Ale to co, my mamy tylko jednego medyka w takim razie?
No na razie ja jestem medykiem.
Aha.
Kari jest.
No tak, ale nie gra, nie?
Mhm.
A właśnie tu idzie grać jakieś może klanówki takie.
Mhm.
No, to by było fajne.
No tylko musisz znaleźć klan, który jest Natio.
Chyba Royal.
Ran, to my.
No to tam.
O kurde. Lecz, lecz, lecz.
Lecę, leczę. Ja się dziwię, czego oni się najpierw na mnie rzucają. No tak, jak ja jestem medykiem. Leczy was jeszcze?
Nie, już nie.
Jakbyś mógł jeszcze później użyć, to...
Mogę, mogę, tylko gdzie jesteście? To szukajcie mnie na mapie.
Padłem. No byłem obok ciebie, dlatego mówiłem, ale...
Ciężko jest się rozeznać, gdzie kto jest.
No bo... No, nieważne. Ten typ jest spoko. Znaczy...
To ja jestem. Dzień dobry.
Nie, nie ty, mi chodziło o tamtego typka. Z SWD, co biega. Ten od nich.
To jak Amenda sama pojechała.
Pieprzam z flagą.
Dzień dobry.
Cover me. Czemu słyszę jakieś lasery?
Ty słyszysz?
Jakieś lasery słyszałem.
To ci się musiało wydawać.
Laser blaster.
Blaster, blaster.
O Boże, jestem niżej niż Diego Sekund.
Oj tam, oj tam, przypadek.
No ładnie.
No. 18.
Ty się nie chwal tam, chłopcze, bo tam.
Tak.